No śmiało, możesz sobie ciachnąć.
O, jest tego, piękne. I skąd macie rybki?
A gdzieś z Bielska. Nie wiem, Krzysiek będzie wiedział. Krzysiek, skąd te ryby? No. No z gór gdzieś tam koło Bielska.
Ach, niech śmigają. Super.
Jeszcze troszkę. Teraz muszę się nimi zająć. To tak.
Jest ich. To potoczek wszystko. I źródlany.
Wszystko. Nie, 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 potok.
Potok? Sam potok.
Tylko potok. Oryginalny potok.
A w te tarliska co macie?
No.
To wchodzą wam na ten?
Tak, wycierałem się. Na kanale.
To jest...
Nie mam czasu, jak będziemy wracać, może kurde, zaraz będziemy opierdolili. Ale pokażę mu, jakie wylęgi mamy tu. Dawaj wylęgi. Inkubatory mamy po drugiej stronie. No. Też wylęg jest taki tam, po drugiej stronie tam.
Tak, tak, to widziałem właśnie.
No.
Lecę tam, to zrobię jeszcze chyba. Potem utnę i będzie zarybienie. <laughs> Super.